Obawiałem się tego meczu bardzo, bo byliśmy po czterodniowej podróży z różnych powodów. No, Białystok w tą z powrotem, Krasnodar w tą z powrotem, także na pewno to zmęczenie gdzieś tam na pewno się rzuciło w oczy wszystkim, może moje najbardziej, ale głównie chodzi o to, że dziewczyny podjęły rywalizację, walczą, biją się, coraz więcej, do osiemnastki jedzie, coraz więcej kibiców. To też cieszy, to znaczy, że ta siatkówka w Bydgoszczy jest bardzo potrzebna w żeńskim wydaniu. Kibice lubią, jak zespoły walczą, nie poddają się, to jest bardzo ważne. No, na pewno była najgroźniejsza, najlepiej punktująca do dzisiaj w lidze była Czypiruk Monika. Pojawiła się na pewno Kasia Mroczkowska i tutaj no, mieliśmy, no powiem tak, że zespół Gwardii poczynił znaczące wzmocnienia w tym roku. Przypomnę Maja Tokarska, przypomnę Kasia Jeszowska, kontuzjowana, Witczak, ale to są dziewczyny, które grały i w kadrze Polski, także jedna brązowa medalistka Mistrzostw Europy, uczestniczki tak jak Wołosz Mistrzostw Świata, także zespół bardzo mocny, bardzo, bardzo mocny, w związku z tym cieszymy się, że mamy ten mecz za sobą. Co dalej zobaczymy. Ostatnie parę tygodni no, będziemy próbowali przygotować się tak jak zwykle. Mamy taki sam mikrocykl już w zasadzie od 3 tygodni, także jutro siłownia i sala i wtorek przejazd, w środę mecz w Mielcu. Bardzo trudny. Przypomnę, Mielec wygrał w Łodzi w tej chwili, także bardzo silny przeciwnik.